Siemanko, tu znowu Dezy, tym razem przychodzę do Was z dawką newsów w pierwszym naszym odcinku serii PokeNews. Pierwszą z wiadomości dzisiejszego odcinka jest planowane wypuszczenie decków z World Championship 2022, które datowane jest na 3 marca. Na ekranie możecie zobaczyć, jak wyglądały deki z 2019 roku. Sam deck składa się z 60 kart. W środku znajdziemy również pin, deck box, książeczkę i oczywiście kod do Pokemon TCG Live. Zazwyczaj wypuszczane są 4 deki od najlepszych zawodników z danych mistrzostw. Zobaczymy, co w tym roku będzie. Deki jeszcze nie zostały ujawnione, więc czekamy na listę kart. Oczywiście karty będą miały nadrukowane specjalne plecki, to znaczy nie będą to zwykłe plecki, takie jak spotykamy w kartach Pokemon, tylko plecki z napisem World Championship. To też sprawia, że nie będą dopuszczone do grania na turniejach. Kolejnym z ważnych newsów z tego tygodnia jest Dragonite Promo, które pojawiło się w Europie, Ameryce i ostatnio również w Australii. Dragonite Promo jest to promocja, podczas której do każdych zakupów produktów związanych z Pokemon TCG dostajemy kartę Dragonite z serii Silver Tempest opatrzoną odpowiednim logo. Wszystkie trzy karty widzicie na ekranie. Są to odpowiednio europejski Dragonite opatrzony logiem Silver Tempest, amerykański opatrzony logiem GameStop oraz australijski opatrzony logiem EB Games. W Polsce nie wiem, czy możemy gdzieś dostać takiego Dragonite'a. Ja sam przy swoich zamówieniach niestety go nie dostałem. To jeszcze trzeba będzie zweryfikować, natomiast europejska wersja moim zdaniem wygląda spośród tych wszystkich trzech najlepiej. Kolejnym newsem jest oczywiście globalna premiera bety Pokemon TCG Live. Sam się mocno wciągnąłem w tą grę. Osobiście uważam, że ma ona sporo zalet względem TCG Online, ale również i parę wad. Zainteresowanym polecam. Oprócz tego, że jest to po prostu karcianka Pokemon na smartfony, jest również powiązana z karcianką rzeczywistą, to znaczy z fizycznymi kartami, bo tak jak zresztą pewnie większość z Was wie, do każdego boostera czy też do każdego boxa dorzucana jest karta z kodem do Pokemon TCG, którą albo możecie kod przepisać w aplikacji, albo zeskanować kod QR i dzięki temu możecie cieszyć się większą liczbą kart w waszej grze. Kolejnym ważnym newsem z ostatnich dwóch tygodni jest ujawnienie cen Crown Zenith. Na razie ceny podane są w dolarach amerykańskich. Niewykluczone, że niedługo będzie można to w jakiś sposób przeliczyć na polskie złote. Natomiast zgodnie z tym, co podaje PokeBeach na swojej stronie internetowej, Elite Trainer Box kosztować ma 49,99, czyli tak naprawdę $50. Elite Trainer Box Plus $65. Crown Zenith Collection Regieleki V oraz Regidrago V odpowiednio po $20. Mini Tins z serii Crown Zenith po $9. Crown Zenith Special Collection Pikachu VMAX $30. Crown Zenith Teens $25. Pin Collection Rillaboom, Cinderace i Inteleon 14,99. Dodatkowo mamy Premium Playmat Collection z Morpeko V Union, które wycenione jest na $40 oraz Figure Collection Shiny Zacian albo Shiny Zamazenta, to będzie $60. Tak ceny prezentują się na amerykański rynek. Premiery odpowiednich setów widzicie na ekranie. Czy te ceny są wysokie? Moim zdaniem nie. Są to ceny znane z poprzednich setów. Jest to wycenione chociażby tak samo jak Silver Tempest, więc moim zdaniem Pokémon Company nie szalało tutaj za bardzo z cenami tych setów. Oczywiście w Polsce już możemy na niektórych stronach oraz na Allegro zamówić preordery Crown Zenith. Tak samo dla wszystkich, którzy mieszkają poza Polską, a być może dotrą do naszego filmiku. Na stronie Pokémon Center również można składać zamówienia na Crown Zenith. Obecnie jest to tylko póki co Elite Trainer Box, ale nie wykluczam, że niedługo będzie więcej produktów dostępnych online. Kolejnym i ostatnim już dzisiaj newsem jest ujawnienie całego setu V-Star Universe. Cały set opiera się tak naprawdę na reprintach wszystkich poprzednich serii. Jest oczywiście kilka nowych Pokemonów w całym secie, które przedstawiam wam właśnie na nagraniu. Pierwszą z nowych kart jest Simisear V-Star, kolejną jest Radiant Charjabug, dalej mamy Hatterene V, no i oczywiście Hatterene V Max. Dalej jest Radiant Eternatus, Bidoof, Regigigas V, Regigigas V-Star, Sky Sealing Stone oraz dwie karty trenerów, czyli Friends in Sinnoh i Friends in Hisui. To by było wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek PokeNews. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy znaleźliście jakieś przydatne informacje. I zapraszamy Was na kolejne odcinki oraz na odcinki innych serii, na nasze pack openingi zarówno na YouTubie, jak i TikToku. Dzięki, do usłyszenia.